To była jedna z większych bitew w naszym województwie i jedna z pierwszych bitew, która, która krwią się zapisała w pamięci wszystkich ludzi mieszkających tutaj. Liczyliśmy, że ta kompania kadrowa, dobrze wyszkolona, zasili nasze oddziały akowskie na terenie Puszczy Białowieskiej, ale niestety w, w marszu na odpoczynku zaskoczyli ich niemieckie hordy uzbrojone i zorganizowane w ilości wielokrotnie przewyższające siły, które tutaj były, odpoczywały i które potem miały walczyć. Mnie jako żołnierzowi, który również walczył, to bardzo bolesny dzień, bardzo bolesne chwile, której tutaj ludzie przeżyli.
Parafrazując słowa świętego Jana Pawła drugiego, pamięć o przeszłości buduje teraźniejszość. Robimy wszystko, żeby zachować pamięć o tych miejscach. O miejscach bolesnych dla naszej ojczyzny, dla naszego narodu. Ale to jest niezbędne, byśmy trwali jako naród.
Wojska Obrony Terytorialnej, w tym przede wszystkim oczywiście Pierwsza Podlaska Brygada Obrony Terytorialnej, bo jestem jej reprezentantem, dziedziczą tradycję oddziałów bojowych Armii Krajowej, w naszym przypadku oddziałów bojowych Okręgu Armii Krajowej Białystok. I na nas, uważam, spoczywa właśnie ta szczególna odpo- odpowiedzialność związana właśnie z tym, aby pamiętać o tego typu wydarzeniach, bo to, co dzisiaj możemy ofiarować tym żołnierzom poległym za wolność naszej ojczyzny, to jest właśnie pamięć. Czyli pamiętać, nie zapominać o tego typu wydarzeniach, bo dzięki bohaterstwie tych żołnierzy jesteśmy dzisiaj w wolnym kraju. Jeśli chodzi o walkę z pandemią, to niestety, niestety nie możemy użyć czasu przeszłego. Nasi żołnierze są zaangażowani od szóstego marca ubiegłego roku w walkę z koronawirusem. Średnio dziennie ponad dwieście żołnierzy, zarówno z pierwszej Podlaskiej Brygady Obrony Terytorialnej, ale także i z wojsk operacyjnych z województwa podlaskiego bierze udział w działaniach z, związanych z walką z koronawirusem.